Kibel! O!
I don't think I've seen you before.
Ty suko, wystraszyłeś mnie.
You must be a replacement for one of the guys.
Hej, witajcie, witajcie. <laughs> W Doomie. Postawiłem sobie tutaj światełka LEDowe, żeby mnie jakoś tak bardziej klimatycznie, mrocznie oświetliło. Dajcie znać w komentarzach, czy takie coś może być, czy moja gęba może jest zbyt jasna, czy coś w tym stylu. Tak, Doom 3. Kubson, dlaczego Doom 3? Skąd ten Doom 3? Raz, że Dooma miałem dawno, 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 naprawdę dawno temu na PC, którego nigdy nie skończyłem, bo się bałem, a większość z was ostatnio chciała jakiegoś horrorka czy coś w tym stylu. To też, kurde, takiego sobie zakupiłem. Jest to wersja na PS3, jakieś tam BFG Edition, lepsza grafika, czy coś w tym stylu tutaj jest. Nie interesowałem się tym za bardzo. Jeżeli chcecie kupić grę, jest na bardzo fajnej promocji na wiosennej wyprzedaży w PS Store. Gra kosztuje chyba 33 zł, to jest naprawdę według mnie super cena. Oprócz tego są też inne super gry, które będą się tam stopniowo albo zmieniać, albo będą dodawane nowe, tak więc obczajcie sobie dla osób, które mają PS Plus 10% zniżki. Dobra, słuchajcie, nie ma tutaj żadnych ustawień, więc wam nic nie będę pokazywał. Lecimy z kampanią, nowa gra. Wow. Doom 3. What the fuck? Resurrection of Evil, Lost Mission. Ja chcę grać w Dooma 3. Zagramy sobie na poziomie Marine, to chyba jest odpowiednik normalnego poziomu.
The Union Aerospace Corporation is the largest corporate entity in existence. Originally focused on weapon and defense contracts, new ventures have expanded into biological research, space exploration, and other scientific endeavors. With unlimited funds and the ability to engage in research outside of moral and legal obligations, the UAC controls the most advanced technology ever conceived.
Aha. I teraz wszyscy, Kubson, ale mogłeś grać na PC, bo tam jest spolszczenie. Nie. Na PC, kurde, myślę, że byłby problem ze znalezieniem tej gry. A ja chciałem wersję pudełkową, no nie? Jakbym miał brać na PC oczywiście, bo jednak gier na PS3 nie kolekcjonuję aż tak bardzo. Ale też była super oferta, no to mówię, co se nie kupę, jak se kupę, nie? Kurde. Jedynym minusem wersji konsolowej to będzie to, że po prostu będzie się wszystko długo wczytywało.
Mars approach, Dark Star with you, 070 63, passing through 38,000.
Ale trudno. Możemy to wycinać.
Roger, Dark Star. Descend to 2000, set speed, contact ground on 26972.
Roger that, tower.
Roger that tower. I teraz Kubson, włącz napisy. No dobra, postaram się, ale nie wiem, czy są.
Green
Nie jestem pewien, czy tutaj są w ogóle napisy. Controls. To nie, Game Options, tutaj są jakieś ten system. <laughs> Nie ma nawet takich kurde opcji, ludzie.
They'll be landing in a few moments.
Ale nie chodzi o fabułę, chodzi o grę, kurde, bo to jest taki horrorek, to nikt nie musi wiedzieć, o co chodzi.
Yes, sir.
Albo ja będę tam mówił powierzchownie, chociaż większość z was i tak zna tą grę, więc penis.
Tower, Dark Star on final.
Gra jest, kurde, dość stara, naprawdę, ło, trzyma klimacik.
We've got you, Dark Star. You are set for lockdown. Welcome back.
Welcome back. Welcome. Welcome back. Fuck, ktoś mi pisze na Skype'ie, czekajcie, trzeba Skype'a teraz tak zrobić. O, o, zajebiście.
I can't believe it's come to this. I didn't want to come here.
He left you no choice.
True, but this is the last time.
True.
I'm tired of running damage control every time he makes a mess.
To jest chyba nasza postać, nie? Kurde.
Right. You're the control. And if that fails, I'm the damage.
If that's what it takes, Betruger is going to start doing things our way.
Whatever you say, Counselor.
Czy to jesteśmy my? Chyba tak. I tutaj zaraz będzie takie wejście na oczy. Dokładnie. Jej!
Welcome to Mars. All new arrivals need to check in at reception.
Co check in the reception new arrivals?
Union Aerospace's premier research facility. To expedite your processing, please proceed directly to reception.
Welcome to Mars, Marine.
Hej! Jestem Marine? Co to jest?
I'm gonna need you to step on one of those red squares on the floor for a bioscan. This'll only take a second.
Dobra, masz.
Okay, let me get this started.
Bioscan. Co, jakieś lasery? Wow. Wow, ej, nie, to mi się od razu przypomina, wiecie?
You're gonna need to hold still. Moving around only makes the test take longer.
Resident Evil, pierwsza część, te kurde lasery, co gościa tak przecięły w kratkę.
All right, bioscan looks good.
<laughs> To było dobre.
You're cleared for entry.
Dobra. Otwieraj mi te drzwi. Ło! Już myślałem, że to coś już mnie będzie atakować, ale...
Welcome to Mars City. This facility serves as the central hub.
Nie, idę dalej. O.
Welcome to Mars. First time?
Welcome.
You can just leave your bag there. I'll have it sent up your quarters.
Welcome to Mars.
Okay, there's a few things we need to take care of first.
Nie przypominam sobie tego.
This is your personal data assistant. You'll need this to access all secure areas.
Dzięki. Dzięki.
If you get clearance for any security zones, it'll download directly.
Okej.
It's important, so don't lose it.
Brzmi fajnie. Nie zgubię, obiecuję, nie zgubię tego.
I see here that Sergeant Kelly has requested your immediate attention.
Oczywiście nam tutaj na początku rozdają różne rzeczy typu właśnie tak jak tutaj dostaliśmy jakiś tam datapad czy coś, personal coś tam.
Head directly to Marine Command. It's just that way. Follow the sign.
Mars City is a smoke-free facility.
Chodźmy.
Please smoke only in designated areas.
I'm here because there seems to be some very
Thank you for your
Facility.
serious problems.
cooperation.
Bardzo mi się to kojarzy z Mass Effectem.
Oh, really? Do I need to remind you of the groundbreaking work that we're doing here?
Facility. O nie, moje światło poszło się jebać.
No, but I've been authorized by the board to look at everything.
Bo butelka była tym,
The board authorized you?
co je trzyma.
Uwaga.
The board doesn't know the first thing about science.
Moje światło. Zobaczcie, takie lampki fajne.
All they want is something to make them more money, some product.
Uwaga. Dobra.
Don't worry. They'll get their product.
Teraz butelka.
After how many accidents? Tell me, Dr. Betruger, why are so many workers spooked, complaining, requesting transfers off Mars?
They simply can't handle life here.
A on jest ślepy, niewidomy na jedno oko.
They're exhausted and overworked.
Ja tak się dziwię, co on ma z oczami? Może jest jakiś zombie.
If I had a larger, more competent staff and bigger budget,
Ah, shut up!
few accidents could have been avoided.
I'm afraid you'll get nothing more until my report is filed with the board. I will need full access, Dr. Betruger, Delta included. I won't have any difficulties doing that, will I?
Only if you get lost, Swan. Just stay out of my way. Amazing things will happen here soon. You just wait.
Let's go.
Niesamowite rzeczy się będą działy tutaj wkrótce. Wystarczy tylko poczekać. <laughs> Zobaczmy. Kibel! O!
I don't think I've seen you before.
Ty suko, wystraszyłeś mnie.
You must be a replacement for one of the guys we lost.
I będzie tak.
Suits arrived too.
Kibel! Kibel! Gdzie ja mam kurde iść?
Attention, Dr. Braddock, please report to Environment Management Office 4 Alpha.
Ja! Zamknij. Mogę coś tutaj dostać? O! O kurde. O kurde.
Took your sweet time, Marine. Now, here's the situation.
A.
Another member of the science team's gone high-ranking FNG, and you have to find him.
Teraz będą takie gadanie, pierdzielenie, ja chcę już grać i się strzelać z tymi potworami.
I want you to check out the old decommissioned farm facility. We heard he might be heading that way. The only way there is through the service passage under Mars City.
Dobra, idę tam.
Programmed this sentry to guide you to the maintenance elevator.
Daj mi po prostu iść, god damn it.
I hope you follow the sentry better than you followed orders so far.
Wygląda, że jakbyś miał cycki. Uuu, that boobies.
You can pick up some gear at the security checkpoint at the bottom of the elevator. Oh, and when you find him, just bring him back. Do not hurt him. Now move out.
Okej. A, wiecie, była taka jedna taka... Taki jeden szczegół, który mi zapadł w pamięć odnośnie tej wersji, a zwykłej wersji. Zobaczcie, widzicie cień? On jest taki jakby przeźroczysty, no nie? Taki, że no ma zmniejszone krycie. A w zwykłej wersji Dooma nie było czegoś takiego. Była po prostu czarna plama. Saving content, please don't turn off your system. Dobra. Ej, Kubson, to strasznie długo trwa, to... Ale spoko, spoko, ja to będę wszystko wycinał. Te takie dłuższe wczytywania czy coś, nic się przestanie tam.
Attention UAC personnel.
No jeżeli bym się coś odzywał, to po prostu...
Interested in earning more credit? Volunteer at Delta Labs today. See your service branch director for more details.
to wrzucę. Jednakże jeżeli nic nie będzie ciekawego, to po prostu to olejemy. Myślałem, że znowu wyjdzie ten typ i mnie przestraszy. Jestem ciekaw, kiedy nasza cywilizacja rozpocznie kolonizację innych planet.
The UAC cares about the quality of life of its employees.
Please take advantage of our quality medical care services.
Okej. Okej. I gdzie mnie teraz zabierzesz? Mam rozumieć, że mam iść za tym czymś, nie? O tak. I tutaj teraz idę. Hop! Coś tutaj znajdę? Nie. Ło. Call. Miałem zakołować po windę. Hech.
Welcome to the dungeon, Marine. The most unexciting place on Mars.
Siema. Oddaj to. To jest...
I'm gonna need you to grab some armor and secure your pistol before I can pass you through security.
A, no widzisz, no raczej.
Okay, grab your gear.
Give me that. Oh yeah.
Now you're ready for combat. Let me do a radio test.
A nie dasz mi tych?
Marsec radio check. Excellent. Good signal.
Ty suko.
Looks like you've been assigned the decommissioned comm facility. Just follow the main passage through the underground junction, then straight out.
O, latarkę mamy tutaj.
You'll have a quick evac. And what better way to see the Martian surface than to run across it? Okay, you're all set.
Okej.
Oh yeah, keep in mind, civilians are working down here. Don't get excited and shoot any.
Okej. Mówi mi, nie ekscytuj się i nie strzelaj. Oh shit. Chyba mi się wymsknęło. <laughs> Otwieraj to.
Hey! You're looking for the scientist, right? I'm not sure you want to find him. You see, never mind.
Co never mind, kurde, gdzie się tu chowasz w ogóle? Jebany się schował za skrzynkami. Rozumiecie? Ja bym się bał.
Listen, Scotty, I've done this a million times.
Listen, scary.
Not that hard.
Why don't you crawl your fat ass down here and do it yourself?
Because I'm getting paid to make sure you do it. Just... Can you maintenance guys not keep any of these machines running?
God damn.
Yes, sir. Just
Masakra, już się tak ekscytuję tą grą, że już się boję. Nie wiem, czy ja idę nawet dobrze, po prostu idę. Ło. Idę przed siebie. Idę przed siebie. Tak, to jest tutaj, tutaj się teraz wychodzi chyba na powierzchnię.
Hey, you're that new guy headed for the old comm center, right?
Tak, I'm the new guy.
Better hustle up, pal. This passage doesn't go all the way there.
Problem?
You'll have a quick walk outside to the center's airlock.
Dobra, zamknij ryj. Jakiś tam quick walk outside and penis. Wow. Wow, przecież to jest, kurde, jak ja tu oddycham? Czy to jest coś, co produkuje? Nie wiem. Nie wiem. W każdym razie open the door, please. Let me in.
Let me in.
Marine, this is Sergeant Kelly. You need to double time it down there. Search your assigned area and haul your ass back to Mars City.
Let me in. Wczytywanie pewnie będzie.
Out.
Wczytywanie równa się cięcie. A jednak nie. <laughs> Dobry żarty, nie? Otwierać to mogę skakać. Pierwsza gra, to może pierwsza od dawna, w której mogę skakać. A co jest trójkąt? Nie wiem. Nie wiem. A tym się po prostu zmienia tymi, dobra. Czaję. A, tym się kłóca. No otworzysz mi? A, to o to chodzi. <laughs> O, co za lamus. A w ogóle nie wiem, z jakiej paki ja muszę iść do tego doktorka. A no właśnie, Kubson, bo nie masz po polsku i nie wiesz, o co chodzi, albo nie słuchasz ich po prostu.
No, no, please. You must let me get this communication out. They have to be warned while there is still time. I can't let...
Systems activated.
You don't know what I've seen.
Teleportation will commence in T-minus 2, 1.
You can't possibly understand or comprehend. The devil is real. I know. I built his cage.
I'm getting abnormal readings here. This is bad.
Paranormalne odczyty.
Would help us.
Warning. Structural integrity at risk.
What the hell? What the hell? Okej. Okay. Boję się. <gasps> To nie miało tak wyglądać. On nie miał być tutaj tak blisko. Kubson, nie boimy się. Włącz sobie latarkę, będzie ci raźniej. <laughs> Tak mówią, nie?
All units, this is Sergeant Kelly.
Boże, to było coś, jakieś gówno, a ja się przestraszyłem.
We're under attack by an unknown enemy force. Fall back to Marine HQ to regroup.
Daj, bitch, dlaczego on w ogóle się... Ej. Dobra, uciekamy stąd. Uhuhu. Na bank tutaj mi zaraz, jak ja tam będę zjeżdżał, taki mi wyskoczy.
Say again, fall back to Marine HQ and await further orders.
Taki... Mhm. Boję się tej latarki, bo ona się szybko kończy. <laughs>
Squad leaders, give sit reps. Over.
Tutaj był pan, tutaj był pan. Tutaj był pan.
Command HQ, this is Bravo team. We've got one Marine down, two wounded.
Tutaj jest pan. Zostaw go, ej!
HQ, this is Fire Team 4. We are pinned down at Alpha Labs. Command HQ, this is Fire Team 2.
Zostaw go tam.
Main power systems down and sub-level. Backup and life support systems only.
Tsz, tsz, nie trafiłem. A czekajcie.
Got lots of civilian casualties.
Tsz, tsz, tsz,
It's a mess.
Command HQ attempting to secure the area.
<laughs> Lamus. Dobra, nie, weźmiemy sobie jednak pistol. A ty umrłeś? Umrłeś. On my signal! Ehehe, dude, gdzie twoja szczęka, jo? Ale jestem lamus, jeżeli chodzi o celowanie jeszcze w tej grze. Spokojnie, nauczę się. To tylko kwestia paru giełek. Ej, proszę pana, nie ma takiego wchodzenia tutaj. Nie ma. Frajerz. What the fuck? Uciekaj mnie z tą ręką. Czy ja dobrze zrobiłem, że tutaj wlazłem? Ło. Czy ja dobrze zrobiłem, że tutaj... A, dobra, to jest drabina, nie widziałem jej. Here, not here. Po tym musimy skakać pewnie. Tak mi się wydaje. A, dobra. Rozumiem.
Warning, filtration motion.
All units, this is Command HQ.
Breach extension against second.
Report directly to Marine Headquarters and await further orders.
I don't wanna die. Uwaga. <clears throat> Oh shit. Ty, klakier. To trzeba ze sprintem. Czaję. Aha, albo trzeba było po prostu sobie, kurde, poczekać. Dobra. Kill 'em, ej. O, ja te czaszki mam nadzieję, że właśnie, że mnie nie... No, a! Tsz, tsz, tsz. Dobrze. Dobrze. Idź tam, leż tam. Albo, Kubson. A co? No powiedz co. Lepiej by ci było strzelać na konsoli, na komputerze znaczy. Dobrze, być może wiem, to znaczy wiem to na pewno, ale nie. No, czy to mnie się kiedyś Open Sesame zrobi? Co to za dziwne dźwięki? Ha, ha! Ha! Jezu, tutaj nikogo nie było. Ups!
To był przypadek. O! Ty kurwa, ty kurwa, giń! W głowę, szybko! Aj, nie trafiłem. To za gnida. Dobrze, że tutaj jest to znaczy no, amunicji sporo dość, tak więc tutaj się nie wskakuje. To jest zabronione. Holy shit! Shit! I shit! O, umarłeś. Medkit. No to tutaj bym się zdziwił, jeżeli bym nie miał tej broni. Ale... O, ręka. Ale dobra. Eksploduje cię. <laughs> Dziwka by jeszcze, kurde, wstała i co? I by mnie zaskoczył. Pię! Pię! Jak mógłbym w niego nie trafić? I w ciebie! Dawaj mnie tą broń. Tutaj mnie chyba ktoś zaskoczy, nie? Nie. Takie zaskoczenie to ja przyjmuję codziennie na twarz. Ludzie, z czym? To znaczy zombie, z czym do ludzi? Tutaj mi pewnie wyskoczy ten wielki, albo muszę... Wiedziałem. Ha, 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 ha. To jest ten tak jak był w filmie. No... To przecież miękka fryta jest. Ho, ho, dobra, fuck, jeszcze gdzieś spadłem. A giń tam u góry, kuźwa. Gdzie uciekłeś? A tu idziesz do mnie. Tutaj do mnie idziesz. Muszę bardziej uważać. Oh hey, I'm just chilling here today. Oh hey. Uff. Muszę bardziej uważać na życie, wiecie, bo bardzo się przyzwyczaiłem do takich gier typu Call of Duty, gdzie mi się życie po prostu odnawia. Czemu on nie zginął za pierwszym razem? Przecież to jest shotgun. To jest shotgun, on strzela, kurde, tak wiecie, no. On tak strzela bardzo rozbryskowo, że tak powiem. Ale to jest ten, co uciekał, typek. Ale widzę, że albo go już nie ma, albo... No ty dziwko, kurde, kij. O! Headshot! Headshot! Mózg mu wyleciał, widzieliście? Boże, następny... Oj, nie trafiłem. Nie trafiłem w ciebie. No, o czym mówiłem? A, o Call of Duty, że zbyt bardzo się przyzwyczaiłem do tego, że mi się życie odnawia, a tutaj niestety tak nie ma, wiedziałem, że będziesz skakał, ty dziwko. Tylko co, tak jak wiedziałeś, to... Nie no, przestańcie.
Skąd on się tu wziął? Weźmiemy 9, 2, 7. O, tu jest chyba napisane, nie? Locker ID 0, 2, 3. A, pierdolić to. O, hello! To jest ten, co tutaj wcześniej rozmawiał z kimś. God damn it.
All units, this is Sergeant Kelly. We don't know what we're up against. I repeat, we have negative ID on the assailant.
Tutaj był typo.
I mean SOB. We don't pass Stock up on ammo, establish a stronghold, and keep them at bay.
Jezu, no proszę cię, skąd ty tam wychodzisz, mówię. Ech, ech, pęk, pęk. Kill him. What the fuck, kurde, by mnie zgnietło. I co ja mam teraz zrobić? <laughs> Wiem, co mam teraz zrobić. Zakończę odcinek. Słuchajcie, jeżeli wam się spodobało, zapiszę sobie grę. I to jest chyba to też fajne w tej grze jeszcze, że można zapisywać w każdym momencie. Nie ma tak, że gdzieś po prostu będzie checkpoint i od checkpointa. Tak, tutaj się pożegnamy, kochani. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie like if you did. Następny odcinek soon. Tak więc stay tuned. <laughs> Ale dobra, okej. To by było na tyle z mojej angielszczyzny, jak i z mojej angielszczyzny, no i chodzi też o grę. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, elos.